Cześć widzowie, Narciak z tej strony i dzisiaj powiemy sobie troszeczkę o trzech ciekawostkach z Fortnite'a. Zapraszam do oglądania. Halo, halo, jeszcze przed startem tego odcinka zostaw łapeczkę w górę, żeby nie ominęło Cię więcej takich materiałów. Tak więc, pierwsza ciekawostka jest taka. Jak pamiętacie, pod koniec listopada, przed rozdziałem trzecim, przed eventem jakieś 2 dni, dostaliśmy od razu trailer. Tak więc możemy się spodziewać tego, że trailer znowu pojawi się przed rozdziałem czwartym, o ile będzie, ale raczej będzie, ponieważ wydarzenie pisze, że rozpad, tak więc wyspa powinna się rozpaść na koronę. Druga ciekawostka to mianowicie data. Jak pamiętacie, w sezonie 8 event do rozdziału trzeciego rozpoczął się około na początek 5 czy tam 6 grudnia. I w tym rozdziale, i pod koniec tego rozdziału czwartego, jest szansa, że będzie rozdział czwarty, ponieważ będziemy mieli po prostu event w grudniu. Co prawda sezon czwarty w rozdziale drugim też się kończył w grudniu i nie było koniec właśnie tej mapy, ale prawie był koniec. Tak więc no, możemy się spodziewać tego, że na pewno będzie ten rozdział czwarty, więc więcej procent daje na to, że będzie rozdział czwarty, ponieważ po pierwsze jest wydarzenie rozpad, a po drugie będzie w tej samej dacie prawie, co był, gdzie się zaczynał rozdział trzeci. Czyli rozdział trzeci najprawdopodobniej będzie trwał rok. Ale tego jeszcze nie wiemy. Leakerzy podają właśnie takie informacje. Mam nadzieję, że to prawda, ponieważ ten rozdział trzeci już jest troszeczkę nudny. I trzecia, ostatnia ciekawostka to jest, zróbmy tutaj do 3 razy sztuka. Trzecia ciekawostka. Jak pamiętacie, dostaliśmy ten trailer, ale obejrzyjcie sobie teraz go od początku do końca.
Znana ci wyspa odwróciła się. Witaj w rozdziale trzecim, gdzie znajdziesz zupełnie nowe miejsca do odkrycia i nieznane wcześniej sposoby doświadczania Fortnite. Zacznij zdobywać PD karnetu bojowego poza Battle Royale. Graj i awansuj jak chcesz, by odblokować stroje z karnetu bojowego, w tym Spidermana. Na odkrycie czekają też nowe funkcje. Szybciej przemieszczaj się po mapie i unikaj wrogów z nowymi ślizgami i huśtaniem się. A nawet rozbijaj obozowiska, gdzie wraz z oddziałem uleczycie się i przechowacie przedmioty między meczami. Ponadto do Fortnite trafiły nowe bronie i przedmioty, które pomogą ci zdobyć królewskie zwycięstwo i prestiżową koronę zwycięzcy. Nie przestawaj wygrywać i zatrzymaj ją. Poza tymi funkcjami wyspa jest zupełnie nowa.
Odkrywaj sanktuarium, ukryty dom siódemki i sąsiedztwo Spidermana Daily Bugle, a także inne lokacje. Pamiętaj, ze względu na nowe warunki pogodowe wszystko może się zdarzyć. Sprawdź też karnet bojowy sezonu pierwszego rozdziału trzeciego, w którym znajdziesz Spidermana, Fundament i innych nowych przybyszów. Na co czekasz? Wskakuj do rozdziału trzeciego i odkrywaj nową wyspę. Nie wiadomo, co tam znajdziesz.
Czy zauważyliście coś podejrzanego? Puszczę wam od początku, tutaj właśnie od tego momentu, od minuty 6, patrzcie.
Odkrywaj sanktuarium, ukryty dom siódemki.
Ukryty dom siódemki. Co to może oznaczać to, że ukrytym domem siódemki jest właśnie ta tutaj twierdza, tak jakby ta największa. Ale, znaczy w sensie gracze tak myślą, ale to nie jest, widzowie, ten dom siódemki. Tak więc raczej wątpię, że to jest ten dom, ponieważ jest otwarty, tak więc nie, jakby był otwarty, jak w sensie jakby był ukryty, to by był pewnie zamknięty, a nie otwarty i można sobie tam expić, nie? Czy tam lutować, nie? Drugą miejscówką za to mogą być wykrzywione wieże, ponieważ były ukryte, przez co były zamrożone. Jest to ciekawe, ale wątpię, że to też to, no bo raczej gdzie by siódemka się osiedliła. I ostatni możliwy, widzowie droga tak jakby do tego, że ukryty dom siódemki to nie jest to, ani Tilted Towers, które są tam, tylko, widzowie, to! Jak wiecie, to jest cały czas zamknięte i nie można tam wejść. Więc możliwe, że w evencie będziemy tam, widzowie, się ukrywać. Nie wiadomo, ale tutaj zawsze jest, widzowie, są drzwi, ale nie można przez nie nigdy przejść. Dobrze, więc ja dziękuję serdecznie za oglądanie tego odcinka. A jeszcze tak szybko chciałbym wam jedną rzecz powiedzieć. Jak pamiętacie, kiedy sezon 8, tak jakby był, event do rozdziału trzeciego, kiedy Królowa Sześcianu otworzyła portal, gdzie była Gwiazda Śmierci, do nas przyleciała ze Star Warsów, to możliwe, że ta Gwiazda Śmierci powróci, ponieważ Gwiazda Śmierci, no raczej wątpię, że widzowie jest taka słaba, że jak zamknie się portal, to po prostu ona już nigdy nie wróci. Ale za chwilę wam pokażę jeszcze jedną rzecz, która naprawdę mnie zaciekawiła. Jak możecie zauważyć, na filmie jest ostatnia rzeczywistość Królowej Sześcianu. I kiedy ona otworzyła portal, były tam statki Sześcianu i tak dalej, no i po prostu kończyła się ta wyspa, bo po prostu siódemka sprowadziła tak, że zaflipowało wszystko. Ale do rzeczy! Okazało się, widzowie, że Gwiazda Śmierci może powrócić, ponieważ, jak widzicie, zaraz wam tutaj, o właśnie, Gwiazda Śmierci jest w kolorach Herolda, tak więc no nie wiem. Nie wiem, co ja mówię, ale nieważne to jest. Dobrze, więc ja dziękuję serdecznie za oglądanie tego odcinka.